Oto nasz klub, jeżeli chcesz, to przyłącz się. Winx, w twojej dłoni moja dłoń, da nam taką wielką moc, że będziemy cieszyć się zwycięstwem. Winx, to uśmiechu czar i blask, co rozjaśni świat do gwiazd i radości tyle da, że fruwasz. Oto nasz klub, jeżeli chcesz, to przyłącz się. Nasz magiczny promień zalśnił na niebie, więc kosmicznej przygody już czas. Pośród gwiazd w ciemny kosmos pognamy przed siebie, a nasza wyobraźnia da życiu nowych barw. Lećmy po niebie, Winx, jeśli podasz mi swą dłoń, to zyskamy razem moc, która pewność siebie da. Leć z nami, Winx, podbijemy razem świat. Wielka przyjaźń łączy nas, która siłą swoją wprost uskrzydla. Winx, to magiczny Winx, biegniemy pośród gwiazd, a promień nasz świeci jasno pod znakiem klubu Winx.
Klub Winx.
Podczas walki na Androsie przez okrutny czar Waltora Layla straciła wzrok. Kim jest ten tajemniczy czarownik i jaki jest jego związek z Bloom?
Wybór Layli.
Strasznie się o nie martwię. Nie powinnam pozwolić im lecieć samym na Androsa.
Przecież nie są same, mają siebie nawzajem. Spróbuj się trochę uspokoić.
Jestem taka zdenerwowana, a to, co się dzieje na Solarii, doprowadza mnie do obłędu. Kassandra zaczarowała mojego ojca i robi teraz wszystko, żeby zostać królową. Pomocy!
Stello, Stello!
O!
A!
Radiusie, ten potwór nie jest twoją córką. Posłuchaj mnie, ten potwór nie jest twoją córką, a teraz rób, co ci każę.
Straże, zabierzcie stąd tego potwora. To nie jest moja córka.
Tatusiu, tatusiu, to ja!
Dobra robota, mamo.
Dobra robota, córko, i pomyśleć, że to dopiero początek.
Wszyscy, na których mi zależy, są w niebezpieczeństwie. Jestem taka bezradna. Kto tam?
To ja, Grizelda, otwórz drzwi!
Ojej.
Chcę wiedzieć, co się z wami dzieje. Znowu nie było was na lekcjach, a żadna nie zgłosiła się do gabinetu pielęgniarki.
Transformacja, szybko!
Zaczyna mnie to martwić.
E, gorączka już im przeszła, ale ciągle mają jakąś ospę. To jest bardzo zaraźliwe. Na szczęście nie trwa długo, więc za parę dni powinnyśmy wrócić na zajęcia.
Mam taką nadzieję.
Dobranoc.
Tak mi przykro, Lejlo. Chciałabym złamać ten czar, który Waltor rzucił na ciebie, ale jest dla nas za silny.
Imię Waltora, niech pochłonie cię wieczna ciemność!
Lejla! Lejla!
Nic nie widzę, nic nie widzę!
Jesteśmy tutaj, tuż obok ciebie.
Straciłam wzrok.
Będę ślepa do końca życia.
Nie mów tak. Nie spoczniemy, dopóki nie znajdziemy na to jakiegoś lekarstwa.
Z ust mi to wyjęłaś.
A na razie my będziemy twoimi oczami. Przyrzekamy.
Dziękuję wam.
Patrzcie na wodę. Coś tutaj płynie. To syrena, ale nie jedna z tych, które nas zaatakowały. Ona nie ma znaku Waltora.
Przebywam w pokoju czarodziejki z Alfei.
Ten głos. Znam go. Czy to ty, Tresso?
Księżniczko Lejlo, twoje oczy!
To wszystko przez magię Waltora. Zaczarował mnie i oślepił, ale nie poddam się.
Waltor.
Tresso, ty płaczesz.
Waltor zniszczył cały nasz podwodny świat. Jego złe czary przemieniły moją rodzinę i przyjaciół w potwory. Miasto Syren leży w gruzach. Moja matka została uwięziona.
Tam! Brama wymiaru Omega! Ktoś próbuje się wydostać! Aaaa!
Te Teraz są moimi sługami i mam ich moc.
Liczyłam, że mi pomożecie, ale teraz widzę, że to niemożliwe.
Królowa Liga jest zakładniczką Waltora? Jestem niewidoma, ale to nie znaczy, że nie mogę ci pomóc.
Czy jesteście gotowe na kolejną kąpiel? Chyba nie musimy ci na to odpowiadać. Prowadź! Co się z tobą dzieje? Jesteś taka smutna.
Powinnaś wiedzieć, że przeżyłam walkę z Waltorem tylko dlatego, że uciekłam. Zawiodłam jako wojowniczka i jako córka. Moi przyjaciele bronili królowej. Mnie sparaliżował strach.
Strach to element odwagi.
Chodźmy, Tresso. Zabierz nas do miasta Syren. Chyba nie spodziewasz się, że wstrzymamy oddech podczas całej podróży?
Skorzystamy z mojej magii Morphix. Podajcie mi ręce. Tarcza ochronna zmieni wodę w tlen i ochroni was przed zimnem.
My, dziewczyny z Winx, mamy energię, która daje moc pokonania złych czarownic. Trix, my to czarodziejki Winx.
Nowa? Wchodź szybko.
Moja mama właśnie dzwoniła z Solarii. Stało się coś strasznego.
Hmm. Tak? Co takiego?
Co? Szybko, powiedz nam, mów!
Czy to ma jakiś związek z moim ojcem?
Nie, chodzi o ciebie.
Zebranie skończone, możecie się rozejść. I pamiętajcie, by przed wyjściem ukłonić się Chimerze. Oddajcie honory nowej księżniczce Solarii.
Och, mamusiu, tak się cieszę.
Na pewno nie będziesz tego żałował. Chimera będzie o wiele lepszą córką od tej niewdzięcznej Stelli.
Wasza wysokość, za pozwoleniem, to jest wielce nieprzepisowe. Twoja córka jest księżniczką z urodzenia. Odmawianie tego tytułu jest wbrew prawom Solarii.
Nikogo nie obchodzą twoje opinie, szambelanie.
Jego wysokość króla Radiusa zawsze obchodziły.
Może kiedyś, ale teraz jest inaczej. Odejdź, audiencja skończona.
Wasza wysokość, czy mnie słyszysz?
Odejdź, powiedziałam.
Mów, przyjacielu, słyszę cię. Proszę.
Rzeczywiście jest twoją wolą powierzenie rządów nad Solarią Kassandrze?
Cóż, czemu nie?
Odejdź, bo każę cię zamknąć w celi. Nie przeciwstawiaj się, bo wkrótce zostanę królową, a wtedy wszyscy, którzy okażą się nielojalni, pożałują.
Dobra robota.
Nie znoszę być nieuprzejma dla służby. Nie chcę ryzykować, że ktoś pokrzyżuje nasze plany. To wszystko wkrótce będzie moje i zamierzam tego bronić.
To tutaj miasto syren rozciąga się przed nami. Ten okropny Waltor uwięził królową na samym dnie fosy. Musimy ją uwolnić.
Nie widać żadnej żywej duszy.
Po ataku Waltora miasto zupełnie opustoszało. Wszystkie syreny uciekły. Jesteśmy na miejscu.
Atakują nas!
Co się dzieje?
Presso, weź Leylę w bezpieczne miejsce.
Dobrze!
Dalej, dziewczyny, brać je!
To niemożliwe. Wredna chimera zajęła moje miejsce. Jeśli ktoś nie wierzył, to jest dowód, że mój ojciec został zaczarowany. A ta paskuda będzie teraz miała do czynienia ze mną.
Nie możesz opuścić Alfei, a jak Griselda się dowie?
Nie dowie się, bo ty się postarasz, żeby mnie kryć.
Jak to? Dobrze, jaki jest plan?
Nic nowego. Czar zamiany zadziałał raz, zadziała i drugi.
Ale brakuje nam jednej wróżki. Masz tylko mnie, Amor, Loki, Tune i Chattę. Chyba nie chcemy ryzykować i jeszcze raz angażować Kiko.
E, nie policzyłaś, Piw? O nie! Ona jest stanowczo za mała! Nieprawda, jest idealna. Wystarczy, że będzie cały czas spać. Patrzcie, jaka słodka. Ani się obejrzycie, jak wrócę, a teraz pomóżcie mi się spakować. Piw?
Co one teraz robią? Co się dzieje z dziewczynami?
Nie mam pojęcia, czy mój ognisty atak zadziała pod wodą, ale nie dowiem się, jeśli nie spróbuję. Ruszmy się stąd, zanim znowu nas zaatakują. Do fosy, szybko!
Layla, Tressa, tędy!
Dobrze, ruszamy!
Nie zatrzymujcie się!
Mówiłam ci, że to nie jest dobry pomysł. Pif, Pif, gdzie jesteś?
Gdzie byś poszła, gdybyś była dzieckiem?
Dlaczego nam nic nie powiedziała? Pif!
Nie tak głośno. Chcesz zaraz obudzić całą szkołę?
Krzycz cichutko.
Szukacie kogoś, młode damy? Może panny Stelli? Przepraszam, widzę, że jedną już macie.
Mm.
Chyba mamy kłopoty.
Wcale nie widzę dna. A ty?
Nie, bo go nie ma. Tak przynajmniej mówi legenda fosy.
Powiedz mi, Tresso, boisz się tego, co tu jest?
Mm, trochę.
Uważajcie na korale, są ostre jakby ze szkła.
Choć korale składają się głównie z węglanu wapnia, to uznawane są za stworzenia żywe, a ten okaz wygląda na bardzo żywy. On się rusza.
To jest korona mojej mamy. A to nora krakena.
Myślałam, że to legendarne stworzenie.
To legendarne stworzenie mieszka dokładnie tutaj. Wielu z nim walczyło, ale nikomu nie udało się wygrać. Waltor kazał mu pilnować mamy.
Kraken? Nigdy żadnego nie widziałam. Jak one wyglądają?
Właśnie tak.
Rozdzielcie się! Uciekamy!
Ratunku! O! Layla! Porwał ją, co robić?
Mm.
Huh?
Mamo!
Tressa!
Zostań tu, żeby uwolnić królową i płyń z nią na powierzchnię. My dalej gonimy Leylę i Krakena.
Moja kochana Tresso, bałam się, że już cię nigdy nie zobaczę.
Możesz podziękować czarodziejkom i księżniczce Lejli. Ryzykowały życie, żeby tu przybyć. Pomogły mi, a tymczasem ja zachowałam się jak tchórz.
Moja córeczka.
Mam tu coś twojego. Weź to i uciekaj stąd. Spotkamy się później. Jest coś, co jeszcze muszę zrobić.
Puszczaj mnie, potworze, ale to już!
Nie słyszałeś, co powiedziała?
Jeśli nie rozumiesz, to my z przyjemnością ci to wytłumaczymy.
Bądźcie ostrożne, żeby nie skrzywdzić Lejli.
Na pomoc!
Już dobrze, Lejla, jesteś bezpieczna.
Brawo, Tressa!
O, jak to miło, że znowu cię widzimy.
Moja mama jest wolna. Wynośmy się już stąd.
Płyń pierwsza, my za tobą.
Księżniczka Lejla.
Moje przyjaciółki Winx jeszcze są w jaskini.
Czekaj, twoje oczy. Ty, ty nic nie widzisz.
Waltor jej to zrobił. Rzucił na nią jakiś zły czar.
Droga księżniczko, koralowy klejnot w moim berle ma moc uzdrawiania. Możemy go użyć, żeby przywrócić ci wzrok.
Naprawdę jest to możliwe?
Tak, pomogę ci, ale nie mamy wiele czasu. Żeby berło mogło przywrócić ci wzrok, ostatnie promienie zmierzchu muszą zebrać się w klejnocie, a potem paść na twoje oczy.
Pośpieszmy się więc. Zaraz nadejdzie noc.
To Kraken wrócił!
Nasze ataki mogą nie działać na niego, ale podziałają na ściany jaskini. Skoncentrujcie swoje moce. Magia Winx!
Doskonały strzał! Kraken się wycofuje! Czy zawalenie jaskini jest częścią twojego planu?
Nie, ale nigdy nie mówiłam, że on jest idealny.
Szybko, wynośmy się stąd!
Mamo, proszę, powiedz coś!
Jesteś odważną córką, jestem z ciebie dumna.
Zaraz, to berło ma magiczną moc. Możemy ją uratować, jeżeli dotrzemy na powierzchnię przed zachodem słońca.
Popłyniemy na skróty. Przygotujcie się. Może trząść, ale będzie naprawdę szybko.
Pośpiesz się, słońce już prawie całkiem zaszło.
Myślę, że koralowy klejnot nie ma dość mocy na dwa czary uzdrawiające. Ale nie martw się, Tresso. Twoja mama będzie żyć.
Ach, dziękuję, księżniczko.
Jesteśmy z ciebie dumne, Lejlo.
O rety, co się dzieje?
Patrzcie, jaka ona piękna.
Cudowna! To jest ostateczna forma, tak jak mówiła panna Faragonda.
O! Lejlo, twoje poświęcenie dla królowej Ligei dało ci moc Enchantixu. Moje gratulacje!
Tak, ale...
Co? Co się stało?
Ja wciąż nie widzę. Moje oczy spowija mrok.
Layla uwolni magię Enchantixu po raz pierwszy zmieniając się w Super Winx. Nowe wydarzenia rzucą światło na mroki przeszłości.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Studio Eurocom. Reżyseria Dorota Prus-Małecka. Dialogi Hanna Górecka. Dźwięki i montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Krystyna Kozanecka, Brygida Turowska, Magdalena Krylik, Iwona Rulewicz, Anna Wiśniewska, Janusz Wituk, Jacek Kopczyński, Tomasz Błasiak, Ewa Serwa, Joanna Węgrzynowska i inni. Piosenkę z tekstem Andrzeja Gmitrzuka śpiewały Katarzyna Łaska, Magdalena Krylik, Magdalena Tul, Aneta Figiel i Beata Jankowska-Tzimas. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.
Wielka jest w przyjaźni więź, że potrafi tak losy spleść. Klub Winx to my, możesz gwiazdą być, wznieść się ponad tłum, jak Flora albo Bloom. Klub Winx to my, wciąż zachwyca nas, wspólnych działań moc, wspólnych przygód blask. Twoje niesamowite sny staną się jawą tylko w klubie Winx.